Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam z Pet Simulator. Tak sobie po prostu wszedłem, dawno nie, no nie nagrywałem w ogóle, <laughs> nigdy nie nagrywałem z Pet Simulator, ale tak ogólnie dawno nie nagrywałem. Znalazłem taką osobę, bo poprosił po prostu, żebym <clears throat> tak sobie po prostu nagrał. Mm, mm. Chciał być na wideo, tak chwilkę muszę, bo tak chwilkę będę na wideo. Tutaj jest, tutaj fajny gość. Ma dużo bardzo dobrych petów. Ja za bardzo nie. Pokazuję, bardzo fajny jest. Mm. Mm, No, <laughs> skończę po prostu. Zrobię filmik i no i mu pokażę. Oj, muszę teraz zakończyć nagrywanie. Pa.